Siemaneczko na kanale Michał Recykling. Słuchajcie, dzisiaj taki odcinek, no chcę, słuchajcie, was zabrać do sklepu mojej mamy, pokazać wam, gdzie to się znajduje, w jakiej lokalizacji, co można tam kupić, jak tam w środku wygląda, także chodźcie ze mną, lecimy. Właśnie tutaj macie, słuchajcie, autostradę A1. O, zjazd Kopytkowo. No i co od tej autostrady tutaj ze zjazdu teraz jak właśnie ja jadę, tutaj się mija właśnie ten cały, jeszcze nie widać, port Kopytkowo, stacja benzynowa, po prawej Netto magazyn i jedziemy cały czas prosto w stronę Smętowa Granicznego. Także słuchajcie, tutaj ja już jestem przy tym znaku, szyldzie sklepu Moda na Poddaszu, jak widać. Droga jak widać do miejscowości Smętowo Graniczne. Jak się odwrócimy, mamy tą tutaj obwodnicę. Stamtąd jechaliśmy od Kopytkowa z autostrady i jedziemy tu cały czas prosto aż tam do Smętowa Granicznego. Także tu tak wygląda ta droga. Tu jeszcze macie szyld, jakbyście właśnie stąd jechali od sklepu, to do autostrady. Moda na Poddaszu. Także pokażę wam dalej, jak to wygląda. I teraz słuchajcie, ja już ruszyłem właśnie od tego znaku tutaj, od tego szyldu. Jedziemy cały czas prosto. Wam teraz nagram dokładnie, żebyście mogli trafić, bo to nie jest takie łatwe dla kogoś, kto jeszcze tutaj nie był. Także jedziemy tutaj i tu zobaczcie, tutaj mamy taki wjazd zaraz w lewo. Tu ten pierwszy nie, ten drugi. Ten drugi, zobaczcie. Tu koło tego domku się wjeżdża. Jedziemy cały czas prosto tą drogą tutaj. I tu jak widać, jest właśnie u góry ten sklep Moda na Poddaszu. Także tutaj zobaczcie, możecie koło garażu po prawej stronie zaparkować. Ja właśnie to zrobię.
Tu się zawinę i zaraz wam pokażę resztę. Ja już, słuchajcie, zaparkowałem. Idę właśnie tutaj do furtki. Tu macie szyld. Także wchodzimy. Światło się nie pali w sklepie, zobaczcie. Zapal mama.
Ej, a ta mama została.
Także słuchajcie, tak wygląda sklep.
Jest bałagan, powiedz.
Tak wygląda sklep. Bałagan codziennie, codziennie bałagan, codziennie przewalanie towaru. Dużo ciuchów outletowych, głównie kobieta, trochę mężczyzny. Nowe, same nowe, metkowane. Również, słuchajcie, dużo towaru, elektroniki, gadżetów, tak jak widzicie, różnorakie rzeczy. Przykładowo okulary, jakieś okulary dla jakiegoś elektronika, jakieś kamery solarne, niesolarne, słuchajcie, części do elektrourządzeń, kalkulatory, alarmy. Także no, rzeczy dużo jeszcze nierozpakowanych, rzeczy też, które są spakowane już dla klientów, którzy zakupili towar. Tutaj, słuchajcie, macie jeszcze takie gadżety, na przykład jakiś wizjer elektroniczny, słuchaj, taki Judasz na Bluetooth, wizja na drzwi. Tu takie gogle smart do telefonu, także co? Szefowa na miejscu, powiedz coś o sklepie.
No cóż mam powiedzieć o sklepie. Mamy bałagan, ale nie dziwcie się, bo lajwujemy często i też no, nie ma gdzie ukryć tego towaru, że tak powiem. Zachęcam Was do kupowania, bo ceny są bardzo <clears throat> konkurencyjne. I cóż, zachodźcie, zaglądajcie do mnie.
No.
Słuchajcie, kochani, u mnie transmisje sprzedażowe na żywo mamy 3-4 razy w tygodniu. Paczki wysyłamy kurierem InPost, 20 zł koszt wysyłki, możecie sobie dobierać do paczek. Co jeszcze? I oczywiście możecie odwiedzić Modę na Poddaszu stacjonarnie. Jesteśmy czynni od godziny 9 do 18, od poniedziałku do piątku, a w soboty od godziny 9 do godziny 14. Także zapraszam Was serdecznie.
Tak, i również można, jak widać, terminale są, płacić kartą, nie?
Oczywiście kartą, blikiem, wszystko oczywiście wystawiamy paragony, wszystko jest jak być powinno.
Co, także słuchajcie, niedługi odcinek, Taki inny od innych, moje zawsze wiedzie rozbiórki, ale mówię, tak różnorakość musi być. Zrobiłem po prostu odcinek z tego sklepu ze względu na to, że chcę pomóc mamie tutaj troszkę się rozwinąć. Także jak komuś się podobało, słuchajcie, odwiedzajcie. Adres macie pod filmem w linku. Link do sklepu, czyli na Facebooku i adres. Słuchajcie, jak się Wam podobało, zostawcie subskrypcję tutaj u góry, odwiedzajcie, także polecam jeszcze raz serdecznie Modę na Poddaszu. No i co? Trzymajcie się. Cześć.
Too caught up in this.
Chwilę u mamy i obiadek na stole.
Co tu mówiłaś?
Tak jak zawsze, nie? Każdy chyba tak ma, swoich mam.